Treść zadania: z okazji Światowego Dnia Książki uczniowie klasy siódmej zorganizowali quiz wiedzy o postaciach literackich. Quiz można było zakończyć na jednym z poziomów, które zaliczało się kolejno od pierwszego do szóstego. Na diagramie przedstawiono, ile procent uczniów zakończyło quiz na danym poziomie. Na poziomach niższych niż Asia quiz zakończyło dokładnie 32% uczniów biorących w nim udział. Mając te dane, wiemy, na jakim poziomie ukończyła quiz Asia. Zaznaczmy kolejne poziomy, zaczynając od pierwszego. Będziemy dodawać do siebie wartości procentowe dla danego poziomu. Poziom pierwszy 4%, poziom drugi 12%, czyli razem już 16%. Poziom trzeci 16%, czyli razem 32%. Dokładnie tyle procent uczniów ukończyło quiz na poziomach niższych niż Asia. Oznacza to, że Asia ukończyła test na poziomie czwartym. Oznaczymy teraz poziomy wyższe niż ten, na którym ukończyła Asia. Poziom piąty 32%. Poziom szósty 8%, czyli razem 40%. W ten sposób otrzymaliśmy procentową liczbę uczniów, którzy ukończyli test na wyższych poziomach niż Asia. Dokładnie na to pytanie mieliśmy odpowiedzieć w tym zadaniu. Z proponowanych odpowiedzi zaznaczamy odpowiedź A jako prawidłową. Możemy teraz zobaczyć pewną prawidłowość. Procenty zaznaczone na diagramie powinny sumować się do 100, ponieważ wskazują procentowy rozkład wszystkich uczniów na danych poziomach. Wszyscy uczniowie biorący udział w quizie stanowią 100%. Sprawdźmy, czy i w tym zadaniu dane sumują się do 100. Na poziomach niższych niż Asia było 32% uczniów. Na poziomie ACI było 28% uczniów, na poziomach wyższych ukończyło 40% uczniów. Sumując te wartości ze sobą, uzyskamy 100%, co potwierdza nasze założenie o tym, że diagram pokazuje informacje o wszystkich uczniach biorących udział w quizie.